Cześć. Życie Ulanego Kluska. Dzień dwudziesty. Wstrzemięźliwość. Dzień czwarty. A zatem jak jest? Cały dzień był super. Eee, odczucia fizjologiczne, psychiczne, rewelacja. Eee, miałem, rano wstałem, to miałem niesamowitą e, tylko e, mega chęć na to, żeby zjeść jajko z majonezem. I przez pół dnia chodziło za mną <laughs> jajko z majonezem. E, dzisiaj e, pierwszy raz od czterech dni e, zajrzałem do lodówki, popatrzyłem, żeby siebie tylko uspokoić, że tam jest dużo jedzenia. No i e, przestałem, e, wyszedłem stamtąd. Więc, e, więc czuję się super, czuję się świetnie. Jedyne, e, jedyne coś, co mi teraz jakby odczuwam, widzę, to jest fakt e, zimnych dłoni, mega zimnych dłoni. Ale tak ogólnie czuję się rewelacyjnie, e, trzy kilo w dół, więc e, to jest dla mnie bardzo, bardzo motywujące. Pierwszy, drugi dzień wypróżnienie, e, trzeci, czwarty na razie zero. Więc e, trwamy dalej, idziemy dalej. Jestem mega zadowolony. Teraz drugi dzień dzisiaj imbir, kurkuma i pieprz chili, więc jeszcze większy detoks. Rano na czczo, <laughs> o ile mogę powiedzieć na czczo. Zatem generalnie jest super. Także te siedem dni oczywiście wytrzymam, no to dzisiaj ten czwarty to zostały jeszcze dwa, tak? Więc to jest walking in the park, jak to mówią, więc, więc generalnie jest git. Żadnych osłabień czy cokolwiek nie odczuwam, bo musiałem troszkę podziałać fizycznie, więc, więc, więc jest, jest super. Także jest dobrze, jest dobrze. Najważniejsze to dla mnie było przetrwać te pierwsze, pierwsze dwa dni. Pierwszy dzień jako tako, drugi to ta ból głowy, ale teraz jest wszystko, wszystko super. Dzięki, że jesteś. Dzięki, że to oglądasz. No i co? Dbaj o siebie. Tego ci życzę, abyś dbał, dbała mocno o siebie, swoje zdrowie psychiczne, fizyczne, bo, bo, bo jak nie ty, to kto? Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Trzymaj się, cześć.